Siemaneczko widzowie! Bójka, bajka i brawurka. Jeśli znasz te imiona, to znaczy, że tak jak ja, oglądałeś w dzieciństwie atomówki. Atomówki. Małe bomby przenoszące ładunek atomowy. A nie, czekajcie, to nie to. Z pozoru kreskówka wydaje się dość standardowa jak na koniec dwudziestego wieku. Potwory, walka ze złem, supermoce, tego typu sprawy. Mimo to część fanów zaczęła doszukiwać się drugiego dna, a bajka doczekała się dziwnych, a czasem nawet niepokojących interpretacji. Zanim zaczniemy, miejcie na uwadze fakt, że niektóre te teorie mogą być już obalone, a ja po prostu nie znalazłem o tej informacji. Zaczynamy! Nie wiem jak wy, ale ja zawsze chciałem mieć supermoce, zwłaszcza latanie. Może dziewczynki też tego chciały, a cała historia z bajki to tak naprawdę wytwór ich wyobraźni? Według tej teorii postacie przedstawione w serialu w rzeczywistości są kimś innym. Między innymi profesor Atomus jest ojcem dziewczynek. Ale nie jest on naukowcem. Jest on farmaceutą, który wytwarza leki w swojej piwnicy. Z tego też powodu dziewczynki nie mają wstępu do tego pomieszczenia. Mojo Jojo, a nie jak w angielskiej wersji Mojo Jojo, główny antagonista serialu, to tak naprawdę przyrodni brat dziewczynek, który przejawia dziwne i raczej złe zainteresowania dziewczynkami, o których lepiej nie mówić na YouTubie. To tłumaczy, dlaczego jego siostry najbardziej ze wszystkich boją się właśnie jego. On to brat Atomusa, czyli wujek dziewczynek. I jest on osobą L G B T. W wyobrażeniu jest on przedstawiony jako podobny do diabła, ponieważ Atomus jest bardzo nietolerancyjną osobą i uważa, że jego brat to zło wcielone i nie żyje po Bożemu. Przekonał on także swoje córki, żeby trzymały się od niego z daleka. Dodatkowo nie wspomina nigdy jego imienia i kiedy mówi o swoim bracie, to rzuca pogardliwe on. Feller Lumpex to nieco nieokrzesany sąsiad, najprawdopodobniej odpowiednik amerykańskiego rednecka. Banda gangreniaków to tak naprawdę grupa nastolatków z sąsiedztwa, którzy są znani jako lokalni chuligani. Burmistrz Townsville to dziadek dziewczynek, a pani Bella to ich ciocia. I jest to bardzo ciekawe spojrzenie na całą historię, biorąc pod uwagę fakt, jak bogata potrafi być dziecięca wyobraźnia. Nie znalazłem informacji o tym, czy ta teoria została obalona, ale moim zdaniem jest ona zdecydowanie warta uwagi. Według tej teorii atomówki to tak naprawdę osobowości jednej osoby, która na potrzeby tej teorii została nazwana Brenda. Brenda to dziewczynka, która z powodu swoich problemów rodzinnych, a w szczególności z bratem, któremu gnębi, cierpi na zaburzenie dysocjacyjne tożsamości. Według Wikipedii zaburzenie to polega na występowaniu przynajmniej dwóch osobowości u jednej osoby. Zazwyczaj poszczególne osobowości nie wiedzą o istnieniu pozostałych. Tak jak w przypadku poprzednich teorii, Mojo Jojo jest tu postrzegany jako starszy brat. Przejdźmy może do przedstawienia osobowości dziewczynki. Bójka reprezentuje to, kim Brenda chciałaby być, czyli dojrzałą i opanowaną młodą kobietę z dużym poczuciem własnej wartości. Bajka reprezentuje jej radosną i delikatną stronę. Symbolizuje również niewinność i dziecięcą naiwność, które Brenda posiada. Bardzo często przerażają otaczający świat. Brawurka reprezentuje agresywną stronę Brendy. Powstała ona, ponieważ Brenda cały czas zastanawia się, jak odegrać się na swoim starszym bracie. Dodatkowo jest ona uosobieniem niezadowolenia z życia, z którego ta chce się siłą wyrwać.
Moim zdaniem teoria jest średnio przekonywująca. O ile w poprzedniej teorii jestem w stanie uwierzyć w to, że jest to tylko niewinna zabawa, a dziewczynki wyobrażają sobie wszystkie wydarzenia, które widzimy w serialu, tak tutaj wydaje mi się, że ta teoria nie trzyma się kupy i jest mocno przekombinowana. Mimo wszystko chciałem wam przedstawić tę teorię, żebyście byli świadomi, że taka interpretacja również istnieje. Z anatomicznego punktu widzenia wygląd dziewczynek nieco odstaje od innych ludzi przedstawionych w serialu. To, co najbardziej zastanawia fanów, to to, w jaki sposób tak naprawdę działają ręce atomówek. Mogliście na to nie zwrócić uwagi, ale dziewczynki nie mają palców u rąk, a mimo wszystko potrafią chwytać przedmioty i się nimi posługiwać. Jak to jest możliwe? Szukając odpowiedzi na to pytanie, trafiałem na bardzo różne wyjaśnienia, z czego większość z nich była bardzo creepy. Niektórzy sugerują, że jest to coś związanego z ich mocami, coś a la telekineza, dzięki czemu dziewczynki są w stanie wpływać na obiekty, których mogą dotknąć. Inni sugerują, że ich ręce pokryte są włoskami jak u pająków, dzięki czemu wszystko może się do nich przyczepić. Najstraszniejsze, a zarazem najciekawsze wyjaśnienie, na jakie trafiłem, to to, że nie widzimy tego, co naprawdę sprawia, że ręce atomówek są sprawne. Według autora tego zdjęcia ręce atomówek składają się z miliardów dłoni, dzięki którym w rzeczywistości są w stanie chwytać przedmioty. Nie przypominam sobie, żebym jako dziecko bardzo rozmyślał nad tematem działania rąk atomówek. Mam wrażenie, że widząc jak atomówki latały, podnosiły ciężkie rzeczy czy strzelały laserami z oczu, to wygląd ich rąk był najmniej ważnym szczegółem, na który zwróciłem uwagę. A wy jak sądzicie? Jak działają ręce atomówek? Dajcie znać w komentarzu. Na koniec zostawiłem teorię, która moim zdaniem jest najciekawsza ze wszystkich. Czy to możliwe, że akcja serialu Atomówki i Samuraj Jack dzieje się w tym samym uniwersum? Według tej teorii profesor Atomus jest potomkiem Samuraja Jacka. Atomus był w posiadaniu rodzinnego miecza, który należał do Jacka. Na mieczu znajdowały się resztki krwi A Q, z których profesor stworzył związek X. W momencie stworzenia atomówek profesor nieświadomie przywrócił A Q do życia.
Jestem profesorem.
Tak, zrobił u nas w laboratorium przypadkiem.
Tak się jakoś złożyło.
Rozumiem. Ja też jestem z przypadku.
Demon zobaczył, jak potężne są atomówki i zdecydował się cofnąć w czasie, aby wysłać Jacka w przyszłość.
Otworzyłem wrota czasu i wtrąciłem go w przyszłość, w której moje zło jest prawem.
Dzięki temu zapobiegł on narodzinom potomka samuraja, a jednocześnie atomówki nie powstały. Jeżeli przyjrzymy się wyglądowi obu postaci, da się zauważyć pewne podobieństwa. Jeśli to Was jednak nie przekonuje, zwróćcie uwagę na to, jak wygląda Townsville i jak wygląda jedno z miast w Samuraju Jacku. Dodatkowo, podczas swojej podróży Jack mija zniszczony billboard, który przedstawia gadającego psa, który jest jednym z bohaterów atomówek.
Jednak istnieje na to wszystko pewne wyjaśnienie. Genndy Tartakovsky był producentem Atomówek, zanim rozpoczął pracę nad Samurajem Jackiem. Najprawdopodobniej twórca ukrył pewne easter eggi w Samuraju Jacku, które między innymi nawiązują do Atomówek. W dwa tysiące dwunastym roku w jednym z wątków na Reddicie, w którym Tartakowski odpowiadał na różne pytania, twórca został zapytany przez użytkownika, czy to prawda, że oba te seriale mają miejsce w tym samym uniwersum, na co udzielił krótkiej odpowiedzi, którą widzicie na screenie. W tym momencie moglibyśmy zakończyć, gdyby nie jeden mały szczegół. W dwa tysiące czternastym roku ukazał się komiks zatytułowany Super Secret Crisis War, który wywrócił wszystko do góry nogami. W komiksie tym dowiadujemy się, że istnieją różne multiversa, a co za tym idzie, w pewnym stopniu światy są połączone. Dzięki temu Ben ten, Atomówki, Ed, Edd i Eddy, Dexter czy Samurai Jack łączą siły we wspólnej walce przeciwko lidze złoczyńców założonej przez A Q. Można by się spierać, czy w tym kontekście uznajemy multiversa za jedno uniwersum. Ja jednak, mimo swojej ogromnej sympatii do tej teorii, uznaję komiks za niekanoniczny i akceptuję wypowiedź producenta i uznaję ją za ostateczną. I to wszystko, co dzisiaj dla Was przygotowałem. Dajcie znać, co sądzicie o tych teoriach i czy którakolwiek z nich Was przekonała. Przy okazji, jeśli znacie jeszcze jakieś teorie o atomówkach lub innych bajkach, które są warte uwagi, dajcie znać w komentarzu. Pamiętajcie także o łapce w górę i subskrypcji oraz czekajcie na kolejne filmy. Do zobaczenia!